Witam wszystkich dzisiaj nietypowo z Gryfina. Postanowiłem wybrać się i zobaczyć stan gryfińskich schronów. Na taki jeden właśnie natrafiłem w miejskim parku. No a więc odwracamy kamerę i patrzymy, co tu jest. Załóżmy, że właśnie ogłoszono alarm. Dronowy, rakietowy, atomowy, co wy tam sobie wymyślicie. No i teraz to oto miejsce nie pozwala nam dostać się do schronu. Zabezpieczenie jest widoczne. Trzeba wziąć flexa. Idziemy dalej.
Co?
Idziemy dalej, widzimy drzwi.
No, wszystko
Wszystko zardzewiałe.
No.
Tak, synku, nie mielibyśmy gdzie się schować, zobacz. Tak państwo polskie dba o schrony.
Ale nie
Idziemy dalej.
Tato.
Drugie wejście. Zabezpieczone kłódką.
O, coraz się bardziej rusza.
Tutaj też nie wejdziemy. A wszystko w okolicy miejskiego parku, tak jak wspomniałem. Urzędnicy też zapewne nie mieliby się gdzie schować. Także tak to wygląda. Jedna wielka katastrofa. Gdzie te miliardy na schrony? Nie wiadomo. Także niedługo pojawi się więcej materiałów na temat schronów. Do usłyszenia.